Spośród wszystkich dzieł kultury, w jakich człowiek mógł maczać swoje brudno-czyste dłonie, to właśnie chińskie bajki należą do tych najbardziej szlachetnych. A jak to powiedziała kiedyś bardzo mądra i wyrafinowana osoba, jebać waifu, chcę być sam. A tak się składa, że potencjalnych popularnych osób, które tam wiecie, cieszą się trochę większą renomą niż my wszyscy, szarzy, no prawie zwykli ludzie, znajdują się naprawdę wybitne jednostki. Ej, to jest przecież Elon Musk, silny, potężny, najpiękniejszy. Umówmy się tutaj na starcie. Weebom na całej planecie i tam w tej śmiesznej Tesli na Marsie czy Księżycu, nie pamiętam, odpierdoliło. Kiedy to tylko jedna z najbardziej wpływowych osób na świecie, nawet jeżeli nie jest wpływowy, to od dzisiaj jest niejaki pan Elon Musk, senpai, sensei, usiądź mi na mordzie proszę, wrzucił parę postów na Twittera. Naprawdę, wystarczyło parę postów, żeby kurwa cały internet zrewolucjonizować. Wiecie, o co chodzi, o rewolucję chodzi. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, kim jest Elon Musk, to nie wiem, niech sobie w internecie znajdzie. Ten słodziutki i należący do, wiecie, tej elity, co zmienia świat i percepcję ludziom, wrzuca na swojego Twittera parę postów. Ktoś sławny pisze w internecie, aj serduszko anime, to łatwo rozpętać ogromną burzę. A jeszcze jak robi to Elon Musk i dodaje do tego parę innych postów zahaczających o tematykę chińsko-bajkową, to rozpoczyna się istny rozpierdol kulturalny. Tutaj teraz, jak będzie mi się chciało, to wam taką animację zrobię. A jak nie będzie mi się chciało, to sobie w głowie to wyobraźcie. Elon Musk, jak nie zrobiłem animacji, to on ma dużą głowę i ładną buzię. Tam, wiecie, do waszego mózgu wchodzę. Występuje publicznie albo wychodzi publicznie do ludzi w koszulce z Kakegurui. Taka, wiecie, totalnie randomowa koszuleczka, którą sobie każdy może kupić. Na niej, z tego co się tutaj zorientowałem, widnieje podobizna, skan, render czy też nadruk niejakiej Jabami i tej jebniętej blondynki, której nikt nie lubi i nikt jej imienia nigdy nie będzie pamiętał. Jeżeli ktoś Kakegurui nie oglądał, to ja wam tutaj szybką lekcję japońskiego zrobię. Jabami jest protagonistką, a jeżeli ktoś jest analfabetą, to główną bohaterką anime Kakegurui. Ona jest generalnie bardzo specyficzna. Wiecie, jak sobie pomyślicie teraz w głowie o kobiecie, która nigdy nawet prawdopodobnie na was nie spojrzy, na mnie też w sumie, plus do tego dodacie jej 150 IQ, to właśnie taka jest Jabami. I nie byłoby w tym nic kompletnie dziwnego, w sumie nie ma w tym nic dziwnego, od tak nieprzewidywalny po prostu człowiek, tylko że taki, wiecie, skrajnie inteligentny miliarder wychodzi sobie porozmawiać z ludźmi, czy nie wiem, kto to był w sumie, w pięknej koszulce z jeszcze piękniejszym nadrukiem. Mam nadzieję, Elon, że tam kiedyś sobie Desperadosika walniemy we dwójkę przy Hunter x Hunter 2011. Pozdro wariacie, kocham cię. Teraz się nie spodziewaliście tego, w sensie mogliście się spodziewać, jak na ekranie się pojawił, ale jak się nie pojawił, to tup tup, niespodzianka, witam serdecznie panie Kanye West. Niby nie ma ideałów, ale jest Kanye West. Jest takie powiedzenie, ktoś tak kiedyś powiedział chyba.
Człowiek idealny, skrajnie szczery, niektórzy twierdzą, że bipolarny jak miś polarny, ale nie wiem, czy to jest prawdziwe. Tak całkowicie szczerze i między nami mangosjebami kolegami. Kanye West, nawet jak nie umiem czytać jego imienia i nazwiska poprawnie, to charyzma, jaką wybija się ten człowiek na tle reszty celebrytów, jest kompletnie niesamowita. Jeżeli ktoś by mnie spytał, ej, Wodym, słuchaj, kogo mam sobie wywiad obejrzeć albo coś, to bym powiedział Kanye West zdecydowanie. Cholernie inteligentny, zaradny, uzdolniony artysta, filantrop, geniusz, mąż stanu i wszystko, co może być z tym pojęciem związane. Tym bardziej, że bardzo, nie wiem, podniecam się nie tyle twórczością tego pana, co po prostu jego osobą. Ucieszyło mnie to, co sobie w internecie znalazłem. Pan Kanye West jest tak zwanym potężnym fanem filmu Akira, co było powszechnie wiadomo od dawna. Nie wiem, na ile ten screen jest legitny, bo nie chciało mi się tam na jego Twittera wchodzić i przeglądać, co on tam pierdolił, ale z tego, co tu pisze, Kanye West bardzo ładnie opluł Spirited Away, twierdząc, że Akira jest dużo lepsza. Cóż, kwestia gustu, za to, co ucieszyło mnie dużo bardziej, to fakt, że teledysk do utworu Sytyry Onger, przeczytam to jak Polak chuj debilem jestem, jest wręcz istnym hołdem w stronę Akiry. Ja sobie nawet nie zdawałem sprawy, ile w tym teledysku jest nawiązań do tej w sumie już kultowej ryżowej bajeczki, ale wy sobie już zdajecie, więc fajnie. Ta osoba się nie pojawiła w poprzednim odcinku tej jakże zacnej serii, po prostu mój mózg, albo raczej jego odchodne, nie zakodował tego, że w poprzedniej odsłonie kurwa nie dodałem szpaka przy montażu po prostu. A jest to osoba w 100% warta wspomnienia przy takiej okazji. Mówię to, jakby ten odcinek był jakąś okazją, że wiecie, i tak umrzemy i każdy będzie to miał w dupie. Bo to głównie za sprawą Żabsona i Szpaka, tam paru mniej znanych artystów w Polsce, anime się po prostu rozrasta, a osoby, które często mają 20 IQ i sobie myślały uba duba kurwa chińskie gówno, widząc, że tak wysoko umieszczona w hierarchii społecznej jednostka jak Szpaku, który sobie żyje ze spełniania marzeń, o tych anime nawet sobie śpiewa. I to są bardzo znaczące fakty, bo wiecie, jak taki uba duba 20 IQ jebany debil zobaczy, że osoba, która jest tutaj wysoko w hierarchii, to on odłoży tą maczugę swoją. Ale przejdźmy do szczegółów, bo akurat u Szpaka jest do czego przechodzić. Pozwolę sobie zacząć od teledysku do utworu BAJKA, gdzie moje sprytne oko, chuja nie oko, po prostu w komentarzu ktoś napisał, tak to bym nawet pewnie tego nie zauważył. W tym teledysku nasze piękne piwne oczy mogą ujrzeć następujące mangi: One Piece oraz Naruto, czyli bajka, która zawsze jest albo bardzo często jest pierwsza na top 10 sprzedających się mang w Japonii WatchMojo oraz Naruto. Nie mam pojęcia, jakie to są tomy, ale widzicie na ekranie, więc możecie sobie sami wydedukować. Teraz tak sobie to odpaliłem w sumie i usłyszałem zdanie od Szpaka: noszę maskę jak Dosu. I tak sobie pomyślałem, kim jest kurwa Dosu? I co się okazało, to ten debil z Naruto, którego nikt nie pamięta za bardzo. Ale jedno jest pewne, Dosu był kozakiem totalnym, nosił ładną maskę i chodził zgarbiony cały czas. Nie wiem dlaczego, więc wam tego nie powiem. Prócz naszej głównej przystawki na złotej tacy, Jakim były mangi w teledysku, Szpaku bardzo często nawiązuje do chińskich bajek. On naprawdę jest chyba jedynym artystą w Polsce, który jest tam bardzo, bardzo popularny i robi to aż tak często. W szczególności zauważyłem u niego sympatię do Pokemonów. Naprawdę kinówki Pokemonów, szczególnie Mewtwo i I Choose You, są świetne.
It's because I always want to be with.
Prócz tego wszystkiego warto wspomnieć o trzech rzeczach, czyli o teledysku Mewtwo, gdzie tam Szpaku wręcz w pewnym momencie sam autentycznie wdaje się w rolę tego Mewtwo, w sensie nawija o sobie, że coś tam, coś tam jak Mewtwo, to na jego najnowszej płycie, tak zwany atypowy, chyba tak to się czyta, znalazłem coś na podobiznę Gengara. I teraz tak, wydaje mi się, że to jest Gengar. Jeżeli nie, to przepraszam, jestem przyjebany, a jeżeli tak, to dziękuję, jestem genialny. Do tego wszystkiego musimy dodać dwie rzeczy. W sensie jedną rzecz, ale w dwóch rzeczach. Epkę o nazwie Boruto. Tutaj, jak ktoś ma po prostu ponad 15 IQ, to się domyśli, że ej, Boruto to nawiązuje do Boruto. Tam jest jeszcze masa nawiązań, jest Lavender Town, tam w tekstach jest dużo rzeczy, ale mi się już naprawdę nie chciało tego szukać.